Dzisiaj mam wielką przyjemność porozmawiać z Andrzejem Sołtysikiem.
Dzień dobry w ogóle, <laughs> tak, dokładnie, no właśnie.
Dzień dobry. Przemek Staroń i program Ryzykanci. Rozmawiamy o temacie niezwykle ważnym, o zdrowiu psychicznym mężczyzn. Andrzeju, tak ty zacząłeś w ogóle <laughs> świetnie, zacząłeś o podróży i tak naprawdę, no to rzeczywiście to jest chyba jedna z takich najbardziej nośnych metafor w ogóle życia ludzkiego. I tak sobie wiesz, myślę, podróż, naj, takie najbliższe skojarzenie, no to mam tą koncepcję Campbella, nie? Że wyruszamy i wiesz, to był taki człowiek, którego ja poznałem stosunkowo niedawno w swoim życiu, ale on jakby pokazał, że my wszyscy przechodzimy przez pewien schemat, to znaczy, że tak naprawdę przechodzimy przez różne próby, musimy w końcu zajść do jakiejś takiej najciemniejszej pieczary, bo tam się znajduje skarb, którego pożądamy.
Nie znam człowieka.
Jak wracamy i jesteśmy już innymi ludźmi i potem jest jakby znowu i tak jakby myślę sobie, wiesz, też w kontekście twojej obecności w tym programie, bardzo się z tego cieszę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czytając, tak jak powiedziałem, znam cię naprawdę od dawna, bo naprawdę pamiętam. Zresztą
It was twenty years ago today, jak to określił Paul McCartney.
tak, a drugą...
<laughs> Poznałeś mnie dwadzieścia lat temu, tak?
<laughs> Oczywiście, no błagam.
E, przepraszam, ale trzeciego marca będzie przypadać dwudziesta czwarta rocznica premiery Big Brothera.
Hmm. Wiesz co, tak sobie myślę, bo to był taki czas, kiedy ja kończyłem liceum i wtedy słyszałem nieustannie to taki przekaz, że wiesz, w życiu chodzi o to, żeby odnieść sukces, tutaj porządne studia, mega praca, pieniądze, sława.
Mhm.
A tak jak słucham ciebie i mówisz o tych tekstach na stacji benzynowej, żebyś zrobił zęby, to mam poczucie, że to chyba, to nie było chyba takie fajne w kontekście sławy.
Mhm. No nie, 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 nie. Uff, Jezu. No nie, i nie byłem na to przygotowany, ani nie miałem żadnej osłony, ani nikt z firmy, ze, ze stacji też <laughs> nie było psychologa, że tak powiem, w zakładzie pracy, czy coś w tym stylu, ani ja w ogóle nie byłem wtedy na takim etapie, żeby w ogóle myśleć o tym, że psycholog, psychoterapeuta, psychiatra jest to w ogóle użyteczny dla mnie zawód i funkcja.
Okej, okej.
E, więc tych konsekwencji Big Brothera było dużo, ale też była taka konsekwencja, że to nie był program koniecznie dobrze postrzegany.
Mhm.
Pamiętam parę artykułów w Rzeczpospolitej, profesor Ireneusz Krzemiński.
Prawda. Mhm.
Pamiętam artykuły w Wybor- Wyborczej różnego rodzaju, że to jest B, że to jest złe, że to jest niedobre, że to jest tanie, że to jest nędzne, podłe, tandetne, manipulacyjne, manipulacyjny program i tak dalej.
Aż tak.
No tak, podglądanie zwykłych ludzi, robienie z tego afery, podglądanie.
I kiedy czytałeś to, aha, jak czytałeś to o Big Brotherze, to jakoś miałeś poczucie, że to też jest o tobie, że ty uczestniczysz w takim...
Socjologiczne takie dyskusje. Ja na szczęście miałem poczucie takie, że uczestniczy, uczestniczę w czymś fantastycznym. To była wielka telewizyjna przygoda. Tak jak moją wielką radiową przygodą było Radio R M F w ogóle jako takie, na Kopcu, ale też Inwazja Mocy.
dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt siedem, czyli pierwsza i druga.
Hmm. Wiesz co?
Inwazja mocy. E, prawda? Więc, e, bo wiedziałem o tym, na w, w kilka miesięcy przed startem Big Brothera w Polsce poleciałem do Rzymu, do studia Cinecittà, bo tam był realizowany Grande Fratello.
Aha. Aha, okej. A co to?
Pierwszy, pierwszy Big Brother.
A, okej. Ale to był pierwszy taki w ogóle na świecie wtedy, czy to...
Grande Fratello. Nie, nie, pierwszy był w Holandii.
Okej, okej.
Ale tam Włosi to realizowali. No i wtedy po raz pierwszy w życiu znalazłem się w miasteczku filmowym Cinecittà. Wiesz, dla mnie to było to ważne.
Hmm. Dla filmoznawców, wow.
Tak jest, ale tam zobaczyłem to urządzenie, którym był dom Wielkiego Brata.
No.
Jak to jest skonstruowany, czym jest krzyż kamerowy i tory kamerowe.
Oho.
I krzyż kamerowy pozwalał na to, budynek był tak zbudowany, że to było takie coś, że tam była kuchnia, a tu ten living room, ale kamera mogła wjechać tu i tu i tam, że właściwie w którymś momencie była pomiędzy tymi ludźmi albo była w ten. I to było diabelski, to był diabelski wynalazek, absolutnie szatański, wiesz. To po prostu niesamowite.
Aha.
Jak to zobaczyłem, myślę sobie, wow. A poza tym wiedziałem, że to duża e, produkcja e, e, i jak się skończył ten mój drugi Big Brother, czyli trzeci, e, po finale dom, dom Wielkiego Brata jest pusty, mm, ekipa zwija kable, jest północ. Mm. No i myśmy tam weszli do tego domu. Jak już wszyscy <laughs> wyszli, no. Tam siedzieliśmy parę osób. Śmierdziało strasznie, wiesz. Dużo takiego nieposprzątanego jedzenia, jakiś taki, wiesz, Boże. No i tak siedzimy i rozmawiamy i tam koleżanka Kubica, producentka, powiedziała mi, no i co, synek, ty już nigdy w życiu większego programu w telewizji nie zrobisz. Ja mówię, kurczę, Grażyna, możesz mieć rację.
<laughs> I masz wrażenie, że tak było, czy Dzień Dobry T V N jednak...
Tak, no chyba, no chyba tak trzeba powiedzieć. No T V, Dzień Dobry T V N to coś innego, e, e, inny wymiar i e, produkcja codzienna, a nie taki cykl programowy. Ale nie, nie, produkcyjnie i znaczeniowo, socjologicznie e, e, to jednak B B, a nie D D, T V N.
<laughs> To ciekawe swoją drogą.
<laughs> Przepraszam, bo my mówimy tak, wiesz, takim slangiem. R W T.
R W T.
Rozmowy w toku.
Okej. A słuchaj, a na przykład y, to, że wiesz, była Martyna Wojciechowska, która już jakby przeszła pierwszą edycję wtedy, to jakoś było dla ciebie wsparciem, że jest to ktoś, kto już zjadł na tym zęby?
Mhm. Mhm. Nie, no zjadł to może nie, ale tak, tak, oczywiście. Ona miała e, swoje doświadczenie i bardzo mi pomagała, wspieraliśmy się. Aczkolwiek moja funkcja to jednak było, wiesz, studio.
Okej.
To ja wychodziłem z tego Obiektywu.
No tak.
Potem, potem były te schody. Najbardziej niebezpieczny punkt programu. Muszę wyjść i zejść po schodach. No.
Wow.
E, tak i, i mówiłem dobry wieczór Państwu, nie? Witamy w ringu i tak dalej. E, e, e. Więc czerpałem z Miecugowa. <laughs> Co tu dużo mówić.
Okej. Wiesz co, bo no tak, to jest, <laughs> tak jak powiedziałeś, powiedzmy, nie wiem, około dwudziestu lat temu, natomiast y, potem się pojawiło Dzień Dobry T V N. Y, natomiast pojawiło się coś jeszcze bardzo istotnego, kiedy ty zacząłeś y, wprost y, mówić o y, swoich problemach, wprost. Y,
O jakich? Z alkoholem czy z, nie, z, z trudnościami w zajściu w ciążę? Z żoną? Bo to też, też było...
<laughs> ja myślę, że to, te serwisy, to one tak, wiesz, zbiorczo to traktowały, nie?
Czyli ciąża czy alkohol?
<laughs> Fajne zestawienie generalnie. Już może lepiej nie, nie łączyć.
No tak, no.
Yy, Wiesz co, oczywiście no, mam tutaj na myśli przede wszystkim chyba właśnie ten alkohol, nie?
Alkohol. Mhm.
To wiesz, cały czas to jest moje wrażenie, jakby o tym nie jest łatwo mówić jakby w tym kraju. I tak chciałbym ciebie, <laughs> chciałbym ciebie spytać w ogóle, zwłaszcza w kontekście, wiesz, całego tego programu, gdzie mówimy o rzeczach trudnych, trudnych w kontekście tego wszystkiego, co my mężczyźni psychicznie niejako przeżywamy.
No, no nie jest. Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Jakby, dlaczego ty się zdecydowałeś?
Mówić?
Tak, wiesz.
Uff. Właściwie się nie, nie zdecydowałem. E, uległem tej chorobie, nie zdawałem sobie z niej sprawy, poszedłem na jedną terapię, nie udało się, poszedłem na drugą i się udało. E, I nadal nie chciałem o tym mówić, tak? A, a też wtedy, jedenaście lat temu, a może nawet trzynaście, mm, mm, no, by, były inne czasy, tak? I wtedy też pisano, że zdradzony o świcie, tak? Edward Miszczak został zdradzony o świcie przeze mnie, że nie wstałem na program. Nie mówiono, że zapiłem, tak? Że nadużywam, <laughs> tylko zdradzony o świcie. Takie określenie zapamiętałem. Więc to też było takie zakamuflowane. No, ale mi to odpowiadało, natomiast wiedziałem, że wiedzą, tak? To też było takie zmaganie się podczas terapii i po terapii. Czy ona wie, czy on wie, czy, czy nie wie? Ja wiem, że chyba wie. I tak dalej. Mm, więc nie zdecydowałem się, tylko potem po tej y, skutecznej terapii, czyli y, liczymy jej dzień zakończenia, y, początku, jedenasty dzień stycznia dwa tysiące trzynastego, y, to jest właśnie też moja rocznica niepicia alkoholu, y, minęła właśnie jedenasta. Mm, tak jest. Mhm. To po jakimś czasie, no byłem na aucie kompletnym, byłem down and out, tak?
Nie było pracy, nie było siły, nie było wiary i, i było ogromne poczucie wstydu. Więc jakoś to tam przetrwałem. Po roku w T V N-ie zaproponowano mi, żebym coś zrobił. Była to zresztą fajna propozycja, bo film o potopie, o realizacji potopu, realizowany wspólnie z Filmoteką Narodową.
Mhm, mhm.
Dokument. Mój jeden, jedyny dokument w życiu zrobiłem. Tak. <laughs> I, i, i jakoś wracałem do, do żywych. No i po, po tym czasie, czyli powiedzmy jakieś dwa lata po, po rozpoczęciu terapii, a może po zakończeniu terapii, no zdecydowałem się dać wywiad do Vivy.
Okej.
Właśnie o tym. Nawet poszedłem sam do naczelnej i to zaproponowałem.
Aha, czyli ty sam to zaproponowałeś.
Tak, tak. No żeby, wiesz, wyrzucić raz, a dobrze wszystko i jakby ruszyć dalej. No. To też taki mój własny pomysł, ale terapeutyczny. No.
To chciałeś z siebie to wyrzucić po prostu. Była taka potrzeba powiedzieć to i, i czy to się rzeczywiście w cudzysłowie udało, tak? Że miałeś takie poczucie ulgi.
Tak, powiedzmy, że mógłbym uznać datę publikacji tego wywiadu za zakończenie procesu.
Okej.
Tak? Czyli dwa lata po zakończeniu terapii udzieliłem wywiadu i tu się ta, jest jakiś koniec, to jest jakaś data.
Aha, aha, okej.
Uznajmy, że jest to jakaś data.
I co się zaczęło dziać potem?
Nic, życie się toczyło dalej w sposób prosty i nieskomplikowany. A czasami nieznośny, no ale pewnego dnia ten właśnie mityczny Miszczak mówi: szykuj się, wracasz. Ja mówię, ja? No i wróciłem i przez pierwszy miesiąc tam stałem w tym programie, z którego wypadłem po zapiciu, prawda, w, powiedzmy trzy, cztery lata wcześniej.
Hmm.
Stałem tam, mówiłem dzień dobry, obok Anna Kalsińska i tak Anka mówi, co to w programie, ja sobie myślę, kurde, co ja tutaj robię? To jest niemożliwe, przecież to jest, wiesz, odwrócona klepsydra, nie powinienem tu być. A jednak, <laughs> a jednak się udało, no ale tylko na siedem lat, prawda, bo już mnie tam nie ma.
Aha.
Ale za to ta sytuacja zafundowała mi naprawdę bardzo poważny, bardzo poważny, ale krótki epizod depresyjny.
I jakby co się wtedy zaczęło z tobą dziać?
No to żony musisz zapytać, bo ja <laughs> nie miałem sobie nic do zarzucenia. Po prostu się źle czułem, słabo spałem, paliłem nie dwadzieścia, tylko czterdzieści papierosów dziennie. Wypijałem nie dwie, tylko cztery albo sześć kaw. A tą pierwszą paczkę papierosów kończyłem, zaczynałem o siódmej, bo nie spałem, o dwunastej już nie było paczki. No. No i to się ze mną działo.
No, taki bezruch i niemoc, wiesz. I, nie, i ogromna niewiara, że już nie ma nic, nie ma nic. Co teraz, co teraz, co teraz? No i pręgierz, y, y, który spada na mężczyznę, <laughs> zgodnie, wiesz, z opowieścią o jaskiniowcach. Ech, każdy, no, pręgierz finansowy, te zobowiązania finansowe. I, y,
Zresztą ty czułeś to bardzo wtedy właśnie, że ty jako ojciec...
no tak, tak, tak.
No,
Nie miałem oszczędności po prostu. Ani, wiesz, przykitranego mieszkania na wynajem przez te dwadzieścia lat od Big Brothera, tak? Dziennikarstwo ciężki zawód, no. <laughs> Żeby się dorobić, a rozwody też kosztują, no, a ja miałem dwa. Więc tak, jak to mówi jeden z moich przyjaciół, słuchaj, no ty masz taki zwyczaj, że raz na dziesięć lat z jakąś kobietą się dzielisz swoimi pieniędzmi na pół. Jak masz taką potrzebę, to Andrzej, no nie walcz z tym. Ja mówię, dobra, nie będę walczył.
no to jest to, <laughs> nie ma co. Słuchaj, a bo mówisz o tym, że trzeba by spytać Patrycję, a jakby teraz już z tej perspektywy, to jak ona i Stasiu funkcjonowali wtedy z tymi twoimi sześcioma kawami i czterdziestoma?
Mhm. Nie wiem, nie mam pojęcia. Były wakacje. Było ciepło, więc Stasiek chyba zajmował się swoim życiem, uczył się pisać. Interesował go basen w ogrodzie i spoko, no. No ale jednak jakieś coś tam do mamy mówił, tak? To właśnie żartem, co, dlaczego tata jest taki nieznośny.
I co mama odpowiadała mu?
No nie wiem dokładnie, ale no synku, syneczku, tatuś stracił pracę, jest w trudnej sytuacji, ale damy radę. <laughs> Patty ma takie hasło na życie, damy radę. Czy musimy kupować to zadaszenie, Patty? Ona mówi tak, ale wiesz, jest ciężko, damy radę. <laughs> Damy radę, misiu.
O! <laughs> Andrzeju, a w ogóle tobie wtedy, w tej sytuacji, wiesz, to nie chodzi o to, żeby stopniować, ale jednak, jakkolwiek zabrzmi, co było trudniejsze? Na przykład rozmawiać o tym z rodziną, nazywać utraciłem pracę, czy właśnie w kontekście publicznym na przykład reagować na to, co piszą fani i fanki.
Mhm.
Co było trudniejsze? Mówić o tym, nie wiem, spotykać się z fanami, fankami w jakikolwiek sposób po tym.
Ja nie mam M S-ów, mediów społecznościowych, wiesz, więc się nie spotykam.
Okej, ale okej, czyli to w ogóle odpada. A w takim razie w kontekście y, żony i, i syna y, rozmawialiście w ogóle o tym?
Mhm.
Nazywałeś to wprost, że...
No z synem to nie, bo Stasiek jest za mały i interesują go losy Harry'ego Pottera, wiesz, no.
Bardzo dobrze to rozumiem swoją drogą.
Absolutnie.
Mhm.
Oraz czy będzie ten serial, czy nie i kiedy, tak? Bo obiecali, że nakręcą.
Też to rozumiem. Tak.
<laughs> Natomiast z Patrycją rozmawialiśmy o tym codziennie. Okazało się, że w tym kalendarzu zdarzeń, czyli dwudziestego drugiego czerwca, data zwolnienia, jest też data dwudziestego trzeciego lub dwudziestego czwartego sierpnia. I to był najgorszy dzień tej, tego, tego stanu epizodu depresyjnego. Najgorszy dzień. Ja byłem najbardziej nieznośny, mieliśmy sprzeczki, kłótnie czy coś tam. I okazało się wieczorem, z Patrycją skonstatowaliśmy, mhm, dzisiaj była konferencja ramówkowa w Sopocie. Ja mówię, kurde, faktycznie to przez to. Wiesz,
Tak głęboko.
podświadomość, nie?
Hmm.
No właśnie, no tak to było. No ale potem już było lepiej. Zrobił się wrzesień, wszyscy wrócili z wakacji, nikt ode mnie nie odbierał telefonów, z tych, którzy, do których <laughs> dzwoniłem, wiesz, z prośbą o spotkanie w sprawie.
Hmm.
Zrobił się październik, szóstego moje urodziny, lubię ten dzień, bo jest mój, no nie? No jeszcze Maria Dąbrowska tam jest.
<laughs> Miłe towarzystwo.
Tak. Mhm. Tak jest.
Ale to wtedy już było lepiej? Kiedy już były te urodziny, masz poczucie, że wtedy już jakoś tak...
No tak, tak, coś się tam wydarzyło, do kogoś się dodzwoniłem, pojawiła się jakaś myśl, projekt, rozmowa e, e, i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
Jakiś ciąg dalszy się, się zaczynał. E, Okej, cały czas y, y, chcę też powiedzieć, że to było tak, straciłem pracę z dnia na dzień, a jednakowoż umowa trzy miesiące wypowiedzenia obowiązywały oraz, o to musiałem powalczyć, bo miałem to zapisane w umowie, trzy miesiące zakazu konkurencji.
Okej, okej.
Czyli miałem sześć miesięcy, wiesz, tego, tej poduszki, tak?
Okej, okej, kumam.
No. Więc, więc ten i jakoś do grudnia się wszystko ułożyło, a od stycznia wszystko zaczęło się na nowo i jest, jest nowe życie zawodowe, że tak powiem, nowe miejsce.
Mhm. Jest i to...
Tak.
Ale słuchaj, ale ty, bo mówisz o tym wprost, epizod depresyjny. Czy ty wtedy poszedłeś na przykład do kogoś, kto...
Tak, do, do lekarza psychiatry Brudkiewicza, do tego samego <laughs> doktora Brudkiewicza, u którego byłem dziesięć lat wcześniej. Ja miałem wtedy czterdzieści pięć lat. I pan doktor mnie zobaczył i tak, mhm, to, to stracił pan pracę, alkohol. To ile pan ma lat, panie Andrzeju? czterdzieści pięć. Super, idealny wiek na taki kryzys. <laughs> Bardzo mnie...
I pamiętam to zdanie z wywiadów, to...
No właśnie, no, no, no. I to było fajne spotkanie i, i y, okazuje się, że zdaje się, że amerykański przemysł farmaceutyczny dba, dba o nas i mają nowe, fajne lekarstwa i one zadziałały. Zacząłem je zażywać pierwszego sierpnia. Y, Po sześćdziesięciu trzech dniach <laughs> powiem ci, zaczęły działać.
Tak, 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 tak.
No. Bo, bo tak też to, taki to, to jest też proces, powiedzmy. O, oczywiście o tyle o ile, bo pamiętajmy, że takie lekarstwa są też rodzajem ersacu. Byłem u psychiatry, dostałem receptę, kup, kupiłem i zażywam rano jedną małą tableteczkę. Codziennie dbam o to, żeby... No.
To, no jeżeli to tak to funkcjonuje, to dobrze. Tak bym to określił no dzisiaj. Dzisiaj, po paru miesiącach, aż jestem zdziwiony, że tak mogę to upo- w sposób uporządkowany powiedzieć. No, wiesz, bo mówimy o sytuacji sprzed, mówimy o październiku zeszłego roku.
Szczerze, po prostu, bo ty jesteś, tak sobie liczę, że tak powiem, te dni, te miesiące, te tygodnie, no jest już kilka miesięcy po tym, jak te lekarstwa na pewno, one już po prostu z powodzeniem działają i tak dalej.
Mhm. Okej. No tak.
Powiedziałeś, że jest jakby nowe życie zawodowe i to w ogóle super.
Tak.
I <clears throat> jednocześnie właśnie teraz o tym mówisz. Co jakby mógłbyś powiedzieć na przykład ludziom, którzy w tej chwili dosłownie siedząc tutaj słuchają, oglądają nas i na przykład są po zwolnieniu z pracy, po jakimś fuck-upie biznesowym, cokolwiek.
Nie czyń mnie prorokiem w naszym kraju. W moim <laughs> kraju.
Hmm.
Nie, nie, nie wiem. Nie wiem, nie, nie wyobrażam sobie takiej osoby innej niż ja. Jestem egocentrykiem też.
Hmm.
W stopniu wyższym niż przeciętny pewnie, jeżeli pracuję, kurczę, w mediach i w telewizji i w radiu. <clears throat>
I jest takie przekonanie, że to po prostu no.
No, no chyba jest jednak. No. Albo jak nie miałem tego większego ego, to ono urosło. Big Brother i inne. <laughs> Wiesz.
A gdybyś w takim razie, gdyby to pytanie trochę przeformułować, jakby co tobie y, mogłoby pomóc, gdybyś ty na przykład w momencie tych swoich największych kryzysów usłyszał coś od kogoś, kto przeszedł tę podróż?
No. Mhm. Okej. W tamtym pierwszym kryzysie alkoholowym nikt i nic nie mogło mi pomóc, bo to była droga do zatracenia, wiesz, one way ticket. Psz. To się musiało wydarzyć i trwało. Jedno dno, o, tylko się uderzył, drugie dno. E, natomiast w tym, e, w, w tym, w, w tym ostatnim, w tym e, z lata, co by mi pomogło?
Hmm? Czy takie coś w ogóle istnieje?
No wiesz, no nie, nie, po, nie, pomogło mi to, że jednak, no wiesz, jest y, y, rodzina. Rodzina kropka p l. Patrycja i Stanisław, y, wymagający młody człowiek Stanisław, oraz jest dom, y, który przynosi zobowiązania kredytowe czy jakieś inne, ale jest domem jednak, jest, jest super miejscem, świetnym azylem i taką, wiesz, przystanią w tej podróży, bardzo ważną. I dobrze to urządziliśmy, to znaczy Patty urządziła, <laughs> wiesz, ale do, <laughs> jeśli pozwolisz, to powiem, że dobrze to urządziliśmy, podoba nam się tam, lubimy. E, więc chyba to, e, chyba to, chyba to pomogło najbardziej. No a po drugie, mm, doświadczenie i przekonanie, że kurde, daj czasowi czas, no jak to mówią. No. Musi minąć, wszystko się ułoży. Mówili, mówiło tak wiele osób, przyjaciół, którzy do mnie dzwonili, yy, z którymi rozmawiałem, ale też nie zawsze byłem w nastroju, wiesz, takim przysiadanym, żeby porozmawiać, czy, czy nie, więc też nie odbierałem wielu telefonów. Ale mówili, będzie dobrze, zamknęły się jedne drzwi, otworzyły się drugie. Ja mówię, jak to słyszałem te wszystkie formuły psychologiczne, czy psych...
psychiatryczne, to, to się wkurzałem. No, no wiem, że się zamknęła się, no, no wiem, że się zamknęły, no ale jakże się otworzą?
Znaczy one tak naprawdę nie są psychologiczne, tak.
To tak nie działa, no.
No to są takie teksty, kalki.
Nie wierzyłem, prawda? Tak, teksty, o, to są kalki raczej, tak, tak, tak. Absolutnie. Bo jednak psychologia i psychiatria to nauka, tak, poważna, więc.
Tak, i to bardzo często podkreślamy właśnie, że no, zresztą Justyna Suchecka, tak?
Tak. A psychiatria jest y, y, dziedziną medycyny, no.
Dokładnie. Justyna Suchecka przecież, no, ten słynny jej tytuł jej książki Nie powiem ci, że będzie dobrze. Jest takie przekonanie gdzieś tam, że to jest dobre, żeby takie coś mówić, a właśnie to jest, to jest najgorsze, co można mówić, bo...
Mhm. Tak, tak, tak. No, ale te, te teraz mi przyszło do głowy, że jakbym miał komuś coś powiedzieć, to zachowaj spokój, no. Zachowajcie spokój. Spokojnie, spokojnie.
Czyli dajcie czasowi czas i, i, i spokój.
Poczekajcie, poczekajcie. No. Tak, ale spróbujcie sobie pomóc tak, jak można, no tak, idź na terapię albo psychoterapię, idź na grupę albo na, y, y, do psychologa, albo idź do lekarza psychiatry. Pomóż sobie w taki sposób jakiś. Nie mówię, że to jest rozwiązanie, ale na pewno jeden kroczek w tej całej układance. No.
Tak, nie jest to takie magiczne mowy motywacyjne, to ci pomoże, tylko po prostu mówisz o rzeczach, które zresztą są udowodnione.
Tak, tak.
Bardzo mega, że w ogóle zacząłeś od y, Patrycji i Stasia, bo to jest niesamowite, jak y, rzeczywiście y, i nauka, ale też w ogóle kultura pokazują, że y, w najtrudniejszych nawet doświadczeniach życia y, obecność innych, bliskich, takich naprawdę, którzy z nami są, jest czymś clue.
Mhm. Mhm. Tak. A poza tym, jak mi kiedyś powiedział pewien znany, stary polski aktor, pan Witold Dębicki, jak go zobaczyłem przy Teatrze Komedia w sobotnie przedpołudnie. Panie Wiktorze, co pan tu robi o tej porze? Jest sobota, piękne słońce. On, próba, tatuś musi, tatuś musi. <laughs> No i tatuś musi. To też jest motywujące, wiesz, to tatuś mówi, tatuś musi.
No tak.
Więc nie złożyłem broni, tylko wiesz, no.
Hmm.
Gdzieś tam okazało się, że, że od, odłożona strzelba została gdzieś do kąta, a potem znowu
Aha, aha.
przydała się i wyszedłem na polowanie, no. Na złotówki. <laughs>
Andrzeju, bardzo ci dziękuję.
Ja też dziękuję.
Dziękuję.